Siemano widzowie, dzisiaj robimy speedrun z farminga, a dokładnie ze żniw rzepaku, więc tak. <clears throat> Tym razem udało się nagrać odcinek ze żniw pierwszych. No i potraktuję to jako speedrun. Myślę, że będzie śmiesznie, dzisiaj będzie dużo pocenia się. Dobra, tu podpina. A nie, dobra, to się wszystko <clears throat> podpina. Zapomniałem, że to jest ta... No, jeszcze najpierw muszę rozłożyć, dobra. Dobra. Lecimy. Zbieramy rzepak. Sorki za troszkę przycinanie gry, ale nie wiem, coś... Klatkowanie mam jakieś dzisiaj. Znaczy, no w sumie prawie, że już jutro, bo w prawym górnym rogu pod czasem gry możecie zobaczyć czas rzeczywisty, w którym ja to nagrywam. Więc no, jest trochę późno, może komputer dlatego wariuje, dlatego że to tak późno nagrywam. Ale no cóż, speedrun musi być jakiś. Dobrze, na samym początku zbieramy oczywiście z tego mniejszego pola ten rzepak. O kurde, ale coś ścięło grę. Coś ścięło grę, że prawie mijaka zrobiłem. O, i dajmy sobie challenge na to, że muszę 0 mijaków zostawić. Muszę mieć 0 mijaków. I wtedy plus 500 aury, nie? Dostaję. Jak... Znaczy minus 500 aury jak ten. Jak będę miał jakiegoś mijoka czy coś. O nie, już walnąłem. Dobra, lecimy. Kolejny pasek. Powiem wam, idzie to. Tylko tym razem już żadnych tam bonusów <clears throat> na dodatkowy wzrost do zbiorów nie robiłem, bo po prostu no już mi się nie chciało i chciałem szybko nagrać to. Więc no, tak to wygląda. Mam nadzieję, że też odcinek wam się spodoba, więc tym razem powiem tak. Zostawiajcie tyle, ile chcecie łapek w górę na ten odcinek, więc no. Jakby łapki w górę są nielimitowane teraz.
Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Kurde, ta mgła jest taka troszkę wkurzająca, ale spokojnie. To się zaraz ogarnie, zaraz 9:00 dochodzi, więc już tej mgły raczej nie będzie, chyba że taka może lekka. Ale no, cóż. Dobrze. Ostatni tutaj kawałek nam został. I będziemy mieć około, no strzelam tak 1600 litrów ponad będziemy mieć. Więc no. Więc no nie jest źle jak na takie małe pole, ale mogło być też lepiej, chociaż dajmy uwagę to, bo bierzmy też pod uwagę to, że ja tutaj żadnych bonusów nie robiłem, nie, na dodatkowy wzrost do zbioru, bo mi się po prostu nie chciało, ale tutaj będzie orka za to, więc no. Dobra, od razu jedziemy, wiecie, z impetem. Tu już, tam jest już wywrotka uszykowana na to, żeby na przykład wyładować zboże całe, więc no. Cięcia oczywiście nie będę robić. O, mgła już minęła. Tylko trochę minęła. A tu na dole jaka jest mgła. No, spora dosyć. Szczerze? Postanowiłem jechać tak na okrągło. Spróbuję jechać. Tutaj akurat, no, pojadę tak normalnie. O. O, i tutaj sobie zakręcę elegancko. No. No i pyk. Szczerze myślę, że 6-7 minutek i mamy to pole skoszone. Może jak nawet będzie mniej, to będzie lepiej. No bo cóż, jak będzie mniej, to będzie lepiej. <clears throat> Bo staram się ten film zrobić jak najkrótszy się da. Czyli szybko tutaj żniwa robimy i montuję i wy to macie już. <clears throat> Podejrzewam, że już no będziecie to mieć nawet jeszcze przed północą.
Ten film, więc no. Możecie też dawać komentarze, czy chcecie więcej speedrunów. Może na przykład z jakiejś innej gry, nie tylko z farminga. Bo tak, nie wiem, wpadłem na ten pomysł jakieś 5 minut przed tym nagrywaniem, a więc no. Możecie dawać pomysły mi, albo na przykład z jakiej gry mógłbym zrobić speedruna. Oczywiście z gry takiej, co się pojawiła, nie? Na moim kanale już, nie? Żeby nie było. Czy też ze Farminga, czy ze SnowRunnera, czy z Granny. Możecie dawać mi pytania w komentarzach na ten temat, więc no. Ja się <clears throat> dostosuję się do waszych propozycji, więc no. Może być całkiem ciekawie. Dobra, no tak to pole kosimy, kosimy. Już myślę, że no zaraz, zaraz skosimy. Ale mam pomysł. Już nie jeżdżę tak naokoło, tylko... Znaczy nie robię uwroci, tylko... O, pojadę w ten sposób już. <clears throat> A mi się podoba zachowanie gleby w tej grze. Ogólnie ja coś w tych grach lubię ogólnie zachowania gleby. Akurat, no bo już tam pomijając SnowRunnera, bo SnowRunner to jest, wiecie, gra, która powstała akurat na <clears throat> bardzo dopracowanym silniku graficznym, nie? I słynie też SnowRunner <clears throat> z dobrej grafiki, bo aż od tych pierwszych MudRunnerów. No i teraz wiecie, <clears throat> powstają te nowe gry, nie? Pamiętam, jak ci twórcy się nazywali ze SnowRunnera, tak szczerze. Chyba Havok? Nie, Havok to jest tylko chyba współpraca. Zresztą nie wiem, zobaczę. Zobaczę. To najwyżej poprawię się.
Dobra, już jedna. Dosłownie jeden skrawek malutki nam został. Tylko. Dobra. No i z tego wyjdzie może około 4000, około może 300, prawie 400. No prawie 400, 300, no prawie 350 powiedzmy. Dobra, teraz to wszystko załadować na tą oto tutaj wywrotkę, która sobie już tutaj czeka. Tekstura rzepaku, myślę, że no, może ja tutaj pokażę, jak uda mi się tutaj wskoczyć. Kurde, no nie wskoczę tu chyba, musiałbym wejść chyba. No nie wskoczę tu. A dobra, możecie tu się tak przyjdzieć albo o. No to tutaj myślę, że tekstura jest dopracowana. Dobra, to jeszcze może udamy się szybko tutaj, żeby sprzedać ten rzepak. Bo jednak moje saldo jest bardzo duże. Tylko gdzie jest olejarnia? 900. Dobra, oznacz miejsce. Okej, w tamtą stronę musimy jechać. O kurde, chyba... No... Albo nie, dobra, nie jest źle z tym. Czasami ta gra mi tak klatkuje, że... Nie wiem. Że czasami nie mogę, nie? Włączymy sobie światła. Chociaż w sumie nie wiem po co. Ale widok z kabiny jest spoko. <clears throat> Z kokpitu. O, cóż, dużo czasu musiałem poświęcić na to, żeby wymyśleć. Oj, chyba niektóre mody se pousuwam, bo o, jak możecie zobaczyć, no nie jest za kolorowo.
Na przykład pousuwam sobie te, które są niepotrzebne moim zdaniem. Bo powiem tak, nie za bardzo interesuję się albo wiem co. Wiem, co sobie już pousuwam. Dobra. Dobra, oczywiście szybko na skróty. Jedziemy, bo to oczywiście speedrun. O Jezus, jak mi ta gra laguje. Ja serio, przepraszam was, widzowie, ale to jest chyba poprzez te wszystkie budynki, kurde. Nie wiem, ale no. Uwaga, ile zarobimy na tym? No, z 8 ponad tysięcy powinniśmy. 8 tysięcy to jest deklarowana. Okej, zebraliśmy 12 tysięcy, więc jeszcze lepiej, lepiej. Więc tak, w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć suba, żeby był szary. I do następnego. Cześć, pa pa. I dobranoc.